Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to taki dość nietypowy odcinek, ponieważ znalazłem ostatnio na śmietniku klawiaturę i postanowiłem sprawdzić, przetestować, czy ona działa. Jak się okazało, nie działała, więc stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie ją po prostu naprawić. To całkiem nie najgorsza klawiatura, a naprawienie jej nie było jakoś wielkim problemem. Także zobaczcie, jak mi właśnie poszło.
Więc generalnie jakby znalazłem tą klawiaturę dosłownie na śmietniku, a to nie aż taka słaba klawiatura. Jak tutaj można zauważyć, brakuje górnej jakby strzałki w górę. I są to switche Browny, Gaterony, więc przetestowałem ją, nie działa W, trzeba będzie przetestować, znaczy odlutować i po prostu nowy switch przylutować. A cała klawiatura sama w sobie działa, jeszcze by się ją przydało trochę wyczyścić, no jak widzicie keycapy, keycapy no były używane, widać to, jak są pozdzierane niektóre z nich. Także postanowiłem, że to zrobię, a tym bardziej, że to jest klawiatura T K L, także myślę, że całkiem spoko przez to. I będę miał dodatkową klawiaturę zapasową jakby co. Więc zabierzmy się do pracy.
Jeżeli się zapytacie, dlaczego tutaj głównie też w tle pojawia się Team Fortress, to dlatego, że no, mój kanał jest głównie z Team Fortressem i takie rzeczy w tle po prostu mam już odgórnie nagrane, a mało mam takich scen i wprawy w nagrywaniu tak klawiatury, żeby coś, nie wiem, dodać i tak dalej, więc po prostu jakby w tle będziecie mieli niby głównie Team Fortressa, ale no odcinek jest o tej klawiaturze, także nie zdziwcie się, że dużo <laughs> będzie po prostu właśnie klipów z Team Fortressa. Tutaj macie jeszcze timelapsa z rozbierania klawiatury, z tego co kojarzę to chyba tylko keycapy, później jeszcze ją jakby całą otwierałem i ją czyściłem, tylko to ogólnie nie było już pokazane, no bo trochę ciężko byłoby i nagrywać, i to robić, ale myślę, że mi wybaczycie i później możecie zobaczyć końcowy efekt, jak to wyszło. Na początku jeszcze myślałem, żeby użyć tych keycapów, które były jakby już standardowo na tej klawiaturze, ale biorąc pod uwagę to, że ani górnej strzałki nie było, po prostu nie było na tej klawiaturze, nie wiem, co się z tym stało. Plus te keycapy były już całkiem mocno poniszczone i pozdzierane, przy, przy tym jak je właśnie ściągałem, to jeszcze dużo tych właśnie dodatkowych takich, nie wiem, rys zauważyłem. To stwierdziłem, jako iż mam dodatkowe keycapy, których i tak w sumie nie używam, ponieważ na mojej klawiaturze głównej mam fantomy od Razera, a mam również puddingi, które kiedyś nagrywałem również na kanale.
A one akurat idealnie pasują do tej klawiatury, postanowiłem po prostu te puddingi od S P C Geara założyć na tą klawiaturę. Jeżeli chodzi o Switch, to niestety, ale nie udało mi się znaleźć dokładnie tego samego Switcha na AliExpress, a bynajmniej nie opłacało mi się go kupować, gdyż znalazłem o wiele tańszego Switcha, właściwie tego samego Otemu Browna, tylko z takim wyjątkiem, że miały one ten taki, nie wiem jak to nazwać, ala stabilizator, one się nazywają Dustproof i w sumie nawet to i lepiej, a wyszło mi chyba po trzydzieści złotych za siedemdziesiąt Switchy, więc stwierdziłem, że o wiele lepiej to kupić, gdyż one jeszcze były w promocji, niż Otemu Browny, dokładnie takie same jak te, które za dużej różnicy nie robią tak naprawdę. I szczerze, właściwie jak z tego korzystam, to minimalnie może dźwiękowo się to różni, ale jakoś nie za bardzo to słychać. Więc po całkiem długim czasie oczekiwania, gdyż czekałem w sumie chyba z trzy tygodnie na ten Switch, ale gdy ostatecznie już go dostałem, mogłem przylutować nowy Switch i klawiatura w stu procentach zaczęła działać. A tutaj macie małe porównanie tej klawiatury, jak ona aktualnie brzmi, oraz również porównanie do mojej aktualnej, czyli Razer Huntsman Elite. I co chcę przekazać tym filmem? Właściwie to nie za dużo, tylko tyle, że jeżeli wam się klawiatura popsuje, jeżeli na przykład wam przestanie działać tylko jeden switch, a zwłaszcza w klawiaturach, które mają hotswapa, gdyż bardzo wiele klawiatur dzisiaj ma po prostu hotswapa, ta akurat nie miała, ale mimo że w sumie pierwszy raz lutowałem, udało mi się przylutować tego switcha i nie było z tym jakiegoś większego problemu, to nie musicie wyrzucać od razu całej klawiatury, tylko możecie na przykład przylutować nowego switcha, możecie zresztą, jeżeli chcecie, wymienić wszystkie switche na jakieś inne, pod warunkiem, że oczywiście ta klawiatura cały czas wam na przykład dobrze służy i wam się ona podoba i tak dalej. Ja na przykład miałem tak, że miałem klawiaturę, do teraz ją zresztą mam, Black Widow Chroma V dwa, przestało mi również tam działać W, tam się też keycapy starły i teraz w sumie nawet mógłbym odlutować ten switch i przylutować nowy, ale w tamtym momencie stwierdziłem, że muszę mieć nową i po prostu zakupiłem Huntsmana Elite, z którego szczerze o wiele lepiej mi się korzysta. Nie tylko dlatego, że nie mam switchy kliki, bo mam teraz linearne, ale przede wszystkim wygoda sama i jest niższa ta klawiatura i naprawdę, nie wiem, jakoś mi się po prostu przyjemniej z tego korzysta, z optomechanicznej klawiatury niż z mechanicznej kliki poprzednio. Poza tym też to było moje marzenie od bardzo dawna, więc No. <laughs> Ale dobra, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeszcze raz pamiętajcie, znudziła wam się klawiatura, to spoko, możecie sobie wziąć nową, ale możecie również wymienić sobie switche, keycapy, bardzo dużo różnych modyfikacji dodać do klawiatury, nie wiem, na przykład włożyć gąbkę, żeby lepiej brzmiała, cokolwiek naprawdę, nie musicie od razu wyrzucać klawiatury, a ja jestem teraz bardziej doświadczony o nowe przeżycia, właśnie większe doświadczenie i jestem bardzo z tego zadowolony, że udało mi się tak naprawdę naprawić tę całą klawiaturę. No i w sumie mam teraz sześćdziesiąt dziewięć brown switches, z którymi póki co nie mam co robić. W sumie naprawa tej klawiatury wyniosła mnie jakieś czterdzieści groszy, co nie jest jakąś wielką ceną. Ale dobra, teraz jeszcze możliwe, że słyszycie jakieś szumy, także nie przejmujcie się takimi szumami, wiatrak jest naprawdę bardzo gorący, jest lato i trochę nie da się wytrzymać bez wiatraka, ale to było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, pamiętajcie, chcę wbić dwa tysiące subów do końca wakacji, także pomóżcie mi, naprawdę poproszę o subskrypcję, lajki, żeby był większy zasięg pod tym filmem, a może będzie więcej tego typu odcinków. Było na tyle, komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!